Witam szanowny grono graczy Rivid z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj oczywiście Kael'thasem będziemy demolować, daję gotów i rozpoczynamy rozgrywkę. Słuchajcie, to jest pierwsze praktycznie starcie. No dobra, grałem dwa razy, mniej więcej, żeby się zorientować, o co u niego chodzi. Dorwałem kilka ciekawych zestawień talentów i kilka dla Was informacji również mam. Zobaczmy, kogo mamy. Anubaraka, Trala, Tajhusa i Chena. Ciekawie, nie mamy healera, ale mamy bardzo mocne postacie. No więc zobaczymy, jak będzie. Ja będę leczył. Ja będę te postacie leczył. Grobowiec Pajęczej Królowej. Interesująca sprawa. Okej, może słowem wstępu. To jest postać squishy. Nie tankujemy nim. To jest gościu, który jest podobny do Jainy. Musi mieć przy sobie jakiegoś tanka, który go po prostu uratuje. Tak samo jak Jaina. I słuchajcie, ten gościu to jest najszybsza postać, która czyści linię. Czyści linię. Idą stworki, rzucacie jedno zaklęcie z jednym talentem. Jedno zaklęcie, jest wyczyszczona cała linia. Tak naprawdę nie musicie nawet tam być. Rzucacie jeden spell, idziecie dalej. Na przykład robić kampę, gdzie rzucacie trzy spele i robicie kampę. Powiem wam, że synergia skilli jest niezła. W szczególności z Manoholikiem. Zauważyłem taką synergię dość ciekawą, że jak zabijemy, znaczy weźmiemy kulę zdrowia, to dostajemy na stałe 15 punktów many. I pod koniec meczu tam mamy około 500 tych punktów many dodatkowej, 400-500. I słuchajcie, później jest taki talent, że dostajecie tarczę 200% maksymalnej waszej puli many, jako zdrowie. Tak więc połowę właściwie waszego zdrowia nagle mana się pojawia na 2 sekundy, znaczy tarcza się pojawia na 2 sekundy z tej many. Więc powiem wam, niezła sprawa, no i później macie taką schizę manoholika ewidentnie, że szukacie tych kul zdrowia, żeby mieć jak największą pulę many. Słuchajcie, to jest niezłe, ponieważ 500 punktów many później to jest 10 razy możecie rzucić na przykład żywą bombę, która właśnie czyści linię od strzała, prawda? Świetna jest też jego cecha, buffująca zdolności. Te zdolności są naprawdę przepotężne, ale sami zobaczycie. Tak więc Kael'thas jest jak najbardziej ciekawą postacią. A jeżeli chodzi o jego erki, no to w tym meczu wykorzystamy jedną erkę, prawda? Jedną erkę. Mamy do dyspozycji Feniksa i Pyroblast. Feniks stoi w obszarze i zadaje obrażenia każdemu, kto jest w zasięgu. Bo najpierw atakuje oczywiście bohaterów. Jeżeli go rozwiniemy na 20 poziomie, możemy raz go przenieść w inne miejsce. Oczywiście wszystko jest w obrębie takiego samego zasięgu. Kolejna sprawa, Pyroblast. Pyroblast w tym momencie wygląda w taki sposób, że się go kastuje aż 2 sekundy, ale zadaje przepotężne obrażenia. Później 1700, 2000 obrażeń na postać. Zadaje również obrażenia o wiele mniejsze, o połowę Po prostu postaciom, które stoją obok. Ale co jest najważniejsze, jeżeli już rzucicie ten Pyroblast, to on leci za celem. Aż go trafi. Słuchajcie, ja widziałem, jak Nowa ucieka. <laughs> W niewidzialności Nowa ucieka. Ma połowę życia, Pyroblast ją dopada, jest tylko blam. Koniec. Nie ma pani Nowy. Jednakże jest duży minus z kastowaniem. 2 sekundy to jest bardzo dużo. Mam nadzieję, że ta gra mi się kiedyś załaduje. Czekamy. Więc naprawdę ciężko stanąć przed całym teamem, jeżeli nie mamy dobrych tanków, to was nie bronią i to kastować. Często zdarzało mi się tak, przynajmniej w tych dwóch meczach, które rozegrałem, że kastowałem Pyroblast, przepraszam, w jednym meczu właściwie, kastowałem Pyroblast i nie zdążyłem go wrzucić. Nie zdążyłem go rzucić. Od razu się rzucili na mnie jak szczerbaty na suchary. I koniec. Ale ja w tym meczu nie miałem w ogóle tanka, bardzo mało CC było, nie mogli mnie bronić. Bardzo fajną opcją jest stanie na przykład niewidzialności, w sensie w krzakach. Po prostu w krzakach i rzucenie tego pyroblastu. Więc tutaj na 10. poziomie po prostu zdecydujemy, co brać. Ja już powiem wam, że sobie zgarniam manoholika. Za każdą kulę zdrowia dostaję 15 punktów. 15 punktów aż many. Tak więc lecimy z koksem. Ja pójdę na mida. Zobaczycie, jak świetnie się czyści linię tym gościem, ale oczywiście muszę mieć najpierw talent do żywej bomby. Za chwilę sobie to skille omówimy. Przepraszam, to nie będzie to... O, na 13 poziomie dostajemy. Eksplozja żywej bomby powoduje objęcie wrogów działaniem żywej bomby. I powiem wam, że to jest niesamowita, niesamowita umiejętność. Coś mi się wydaje, że ta umiejętność na 13 poziomie będzie po prostu czyścić również te pająki. I to będzie niezłe. Okej, więc tak po kolei. Mamy fala płomieni, jak widzicie tutaj zasięg. Fala płomieni, no zaraz zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda. Fala płomieni wygląda tak. Prawda? Następnie mamy żywą bombę. Rzucamy sobie na gościa żywą bombę. Jest żywa bomba, gościu się jara. I wybucha żywą bombą. Okej. Nam zależy na tej kulkach zdrowia, tak więc bierzemy i uciekamy. Następnie możemy żywą bombę rzucić na niego. On nie ma innego wyboru, jak po prostu płonąć. Tutaj mamy grawitację. Dostajemy również buffa, on nam ucieka, dlatego że buffa nie wrzuciłem wcześniej. Kula zieleni. Słuchajcie, kule zieleni w momencie, kiedy aktywujecie tu pod przyciskiem D, ja się tu lekko przesunę, powodują jakieś dodatkowe zdolności. Na przykład Q wygląda teraz tak. Tak więc jest to naprawdę niezła sprawa. Widzę, że ten Tajhus ma naprawdę problem ze mną. No i to bardzo dobrze. Zostawimy sobie wszystkie zdolności, żeby go dobić, ok?
Poczekamy, będziemy cierpliwi. Będę się starał tutaj nie ginąć w tej grze. Kule zieleni możemy aktywować, teraz to zrobiłem. Pojawiają się takie kulki i <laughs> będą trwały, dopóki nie użyję jakiejś zdolności. Dopóki nie użyję ataku. O, niestety nie udało mi się go złapać. Tak więc kule zieleni się już aktywują. Bierzemy znowu. Przesuniemy się troszkę. No, przeczuwam jakiś atak z jakiejś flanki. Ewidentnie. Ok, rzucamy tutaj pyroblast jeden, pyroblast drugi. Przepraszam, pyroblast. <laughs> Żywą bombę. Jedną, drugą. Ok, ja się tutaj będę wycofywał, ponieważ teraz tu po mnie przyjdą. O, już przyszli. Ale mam 9 kulek. Spróbujemy to oddać. 9 klejnotów, ale ja się dzisiaj nie mogę wysłowić. Moi drodzy, to będzie oczywiście gra pierwsze starcie na zasadzie gramy nim po raz trzeci i staramy się coś tutaj czynić. Czynić jakieś zło. Okej, idziemy go dorwać. Tutaj weźmiemy zatrucie jadem, za chwilę sobie zobaczymy resztę umiejętności. Nie ma oddawania. <laughs> O, jest, mamy kulę zieleni. O, elegancko. Uciekaj, uciekaj, chłopie. Ja tu będę stał na straży. Przejdę też tutaj, zobaczę. Ładnie. Więc jak widzicie, bardzo fajne kombo można tutaj robić. A, moja kula, nie! Idę płakać. Za chwilę, później zobaczycie, jakie to jest ważne, żeby zbierać te kule. I płoń w parlamencie. Bardzo fajna piosenka Kazika Staszewskiego, polecam. Okej, zbieramy. I oczywiście on jest naprawdę manoholikiem, z tego względu, że naprawdę jest ciężko z jego maną. Powiem wam, że on naprawdę... Ale później ma dużą pulę tej many i polecam manoholika, bardzo polecam. Już teraz widzę, że naprawdę dobrze to działa. Okej, mamy 11, spróbujemy tutaj oddać. Broń nas, broń nas. 11. Trzeba by się ganka jakiegoś zrobić, nie? O, jak fajnie, Buffik. La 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 la. Tylko mam mało many. Oczywiście, słuchajcie, to grawitacyjne podniesienie, jak traficie w stworka, to niestety stworek będzie podniesiony. Uhuhu, jak mi.
O, jak mi przewaliła. To jest moje. Moje! Moja kulka! <laughs> Musimy się wycofać troszkę. Oj, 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 oj. Nasi giną. Zaraz zobaczymy w ogóle, przeciwko komu gramy. Aha, słuchajcie, prawy nie działa. Ja wyłączyłem opcję prawy na minimapie. Już nie można chodzić na minimapie. I tutaj weźmiemy sobie 75% więcej obrażeń na wybuch, albo jasnowidzenie. Ja polecam jasnowidzenie też. Weźmiemy bombę, bo bomba jest fajna. Za chwilę wam pokażę dlaczego. Jak użyjemy kulę zieleni, to będziemy mogli dwie bomby na raz użyć. Ok. Kula zieleni, bomba, bomba. I eksplozja 75 więcej, ale później będzie jeszcze więcej eksplozji. Dużo więcej. Zobaczmy sobie tą kulę zieleni. Sprawiają, że zdolności ta nie używa many, ani nie posiada czasu odnowienia. Aha, nie zużywa many, ani czasu odnowienia, nie. Podpaliłem ją. Boom. Idziemy do góry. Tak naprawdę to się tutaj podnosimy, podpalamy, dajemy jeszcze kwas, dorzucamy tam i bla. Nie żyje. Mniej więcej w taki sposób można grać tym panem. Tak więc powiem wam, że ja kulę zieleni zdecydowanie polecam zużywać na żywą bombę. Zdecydowanie na żywą bombę, bo dwie możemy takie rzucić. Okay, idziemy tam pomóc. Idziemy ich zaskoczyć. O, idzie. O, pff, dupa. No. O, yeah. Erki, ale żywa bomba robi swoje. Prawda? Bierzemy, bierzemy, bierzemy. <laughs> Oni oddali. Ja myślałem, że to my oddaliśmy. Dobra. Słuchajcie, co chcecie? Znaczy, co chcecie. Szkoda, że nie możecie odpowiedzieć, ale na streamie będzie można zobaczyć. Więc może ja tutaj w tym przypadku bym wziął... Bardzo fajnie, bardzo szybko można to rozwalać. Może ja bym wziął Feniksa. Zobaczycie Feniksa. Dobra, nie będę tutaj się bawił. Idę im pomóc na liniach. Dobra, idziemy dalej, idziemy do góry. Dark side of the force.
Widzicie to? O rany, jaki push! Moi drodzy, kochani koledzy. Podniesiemy go. Miło było cię poznać. OP. <laughs> Więc jeżeli tak to będzie wyglądać i żywa bomba będzie tak niszczyć fortyfikację, to ja może tam pójdę na topa i zobaczymy, jak szybko zmienimy tą wieżyczkę. Co wy na to? Spróbujemy. Oczywiście wszystko chcę testować. Mam 20 kamieni, bardzo dużo. Nasze teraz idą. Idziemy ją zabić. Come on! Come on, baby, light my fire. Yeah. Okej. Daje mi się żywa bomba, nie? Silence. A! Chyba się trochę zakapućkałem tutaj. A ten Anubarak to jest w ogóle jakiś szalony koleś. Okej. Tu mamy tak, czas odnowienia, ale teraz wam pokażę, jak się rozprzestrzenia żywa bomba. Ja mu pomogę, po prostu Feniksa wyślę. Feniks, wiecie, ile ma czasu odnowienia? 40 sekund. 40 sekund i Feniks jest z powrotem. Mega po prostu, powiem wam. Chodź, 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 oddamy. Oddamy. Wala. No, no. Nie oddamy. Przeżywamy. Najważniejsze, żeby żyć. Żeby przeżyć. Okej, jedziemy. <laughs> Napisałem KLOP. Okej, tutaj mamy drugiego kolesia. Ja chciałbym znaleźć się... O, jeszcze naciskam na minimapę, żeby się poruszać. Muszę się przyzwyczaić. Wam pokażę mniej więcej, w jaki sposób można czyścić linię. Ja mam już włączone kule zieleni. Kula zieleni. Rzucamy. Jedną kulkę wystarczy. Ach, wieżyczka mi zepsuła efekt. Co za drań. Oj, jakiś łosiek mi tutaj trąbi. Okej, kula zieleni. Jednego gościa. Tu widzicie, jak się pali? Eksplozja. I się palą wszystkie i nie żyją. <laughs> Jeden czar. Centralnie rzucony. Oczywiście jeden czar centralnie rzucony.
No. I to by było tyle. Więc jeden czar centralnie rzucany, żywa bomba wraz z sprzężeniem bomby czyści linię. Czyści linię. Więc strasznie OP, prawda? A teraz sobie pójdźmy tutaj. Mam nadzieję, że pójdę solo, nikt nie zauważy, a dałem tam znak, mam nadzieję, że nikt nie przyjdzie. Bo chcę wam pokazać, w jaki sposób Kael'thas dzięki tej bombie również może czyścić dużą kampę, dużą kampę. Uwaga, mamy 15 poziom, kule zieleni odpalamy i tak, rzucamy na jednego, na drugiego. Tutaj sobie działamy. Kula zieleni jest odpalona. Jedna i druga bombka. Pomimo tego, że oberwałem dość sporo, to i tak dość szybko wyczyściłem tą kampę. Bardzo szybko. Tak więc jest to całkiem niezła sprawa. I tu mamy tajemną barierę, ja tutaj biorę. Tajemną barierę z tego względu, że daje mi naprawdę niezłego boosta do życia. Słuchajcie, na 2 sekundy oczywiście, musicie wiedzieć. Dobra, widzę, że przechodzimy konkretnie, to po prostu idziemy jak masło. Kulę, rzucajcie sobie tą kulę bardzo często. Tylko ją macie, bo jak coś wam na przykład wyskoczy z zaskoczenia, to możecie bardzo szybko reagować. Eksplozja, eksplozja. Ok. No i teraz spróbujemy podpalić jedną wieżyczkę, drugą wieżyczkę. To będzie ładna eksplozja. Ja jestem tu sam? Nie, nie jestem aż tak sam. On bardzo chce mnie zabić. Może mu się to udać, ja się go boję. Wiecie, jak bardzo fajnie wyglądają te płomienie. Najpierw Q. E, Q, W. Taka kolejność. Ja tutaj pomyliłem kolejność E, Q, W. Ja bym poszedł, mamy 3 levele przewagi. 3 levele, to jest bardzo dużo. Mam 35. Come on, come on, nie ma czasu. Czym szybciej to zaczniemy, tym lepiej. Ja się tu przemieszczę. Muszę pamiętać, że mam jad, muszę pamiętać, że mam tarczę. Dobra, oni sobie nawet nie zdają z tego sprawy. Teraz ja idę oddać 35 kamyczków, to jest bardzo dużo. O, mam go.
Dobra, tu się zabezpieczyłem. Oddajemy. Ładnie oddane. O, mamy kolejne. Niesamowite. Dobra, to lecimy dalej. Podniesienie, podpalenie. Zabicie. O, ja niepotrzebnie erki użył. Idziemy tutaj. Kael'thas! Niszczyciel światów. Okej, kula. Wrzuciłem kulę zieleni. <laughs> Będziemy polować teraz na nich. Kiri, kiri, kiri. O, jedna jest. Druga też jest. Ach, weszła się uleczyć. O, nie trafiłem, nie doleciało, ale fail. Patrzcie, jak ten Feniks tam niszczy. Wow. Dałem tarczę, dałem tarczę. Żyję, dzięki tej tarczy żyję. Mega. Już widziałem tą strzałę. Byłby zgon. Ale zbiło mi całą tarczę. 200% rules. Okej, słuchajcie. Jako że ja tutaj bym wziął burzowy pocisk dla mobilności, ale wezmę odrodzenie, żebyście widzieli, w jaki sposób przemieszczać Feniksa. Feniks o 100% dłużej działa, czyli 14 sekund i można go przesunąć raz w dane miejsce. Więc mamy zbuffowanego Feniksa i idziemy teraz tutaj. Właściwie to bym sobie wziął tą kampę na dole. I właściwie to wziąłbym też tą kampę. Czemu by nie? Presja niech będzie cały czas. Cały czas pressing. Cały czas. Ok. Kula zieleni. Staniemy sobie tutaj. Podpalenie, podpalenie. Na środku ten. Tarczę. Patrzcie, jaką dużą tarczę mam na 2 sekundy. Całkiem sporą, prawda? Eksplozja robi swoje. Tutaj kula zieleni konkretna. Dwa podpalenia. O, już mamy. Bardzo fajnie się te kampy robi. Tracimy sporo życia, trzeba przyznać. Wprost, trzeba powiedzieć. Tracimy sporo życia. Patrzcie, jak te żuki teraz naparzają. Teraz Anub'arak, wiecie, że został buffnięty. I teraz jest niezła rzeźnia tym gościem. Tak więc palimy. O! Feniks rzucony. O, silence, ale ja wam tego Feniksa jeszcze przesunę. Więc no widzicie, jak to działa. On ma po prostu dany obszar.
Pali się całe podpalenie w ogóle. Powiem wam, że jest niesamowita sprawa, ta żywa bomba. To powiem wam, dość fajnie otwiera możliwości zbudowania Guldana na przykład, Warlocka po prostu. Myślę, że to będzie ewidentny koniec. Zostawimy sobie jeszcze D pod jakieś podpalenie. O fuck, tarcza! Za późno, za późno. Namierzył mnie tym Pyroblastem. Widzieliście? Pyroblast ogólnie namierza. Namierza cel. I widzicie Feniks, jak walczy? 39. Ah! Prawie go zmieliłem. Mogę go jeszcze przemieścić, ale... Feniks i stworki rozwaliły go. Rozwaliły cały temat. Więc co myślicie na ten temat? Napiszcie na temat tego gościa, ale wam powiem krótko. Wyśmienicie się nim gra. Jeżeli opanujecie mniej więcej jedną zasadę, on jest squishy, nie wchodzicie za bardzo do środka w teamfighty, stoicie na zewnątrz teamfightów. Czwarty poziom, bardzo fajnie. Więc moim zdaniem wow, wow, świetny mag, naprawdę świetny ogień rządzi. Dziękuję za uwagę, napiszcie, co myślicie na ten temat. Na razie, trzymajcie się.